Losowa skrzynia sezonu drugiego. Automat, torby, gablotki, kapliczki, zwykłe skrzynie, skrzynie żywiołów, zrzut oraz ulepszony chest. Co 5 minut będziemy losowali kołem fortuny właśnie z tymi skrzyniami i będzie ono decydowało, którą możemy grać. Zostawcie łapę w górę, jeżeli lubicie losowe odcinki oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. A więc widzowie, losujemy skrzynię dla Rafy i skrzynią pierwszą przez pierwsze 5 minut jest zrzut. A jeżeli chodzi o mnie, no Rafa ma zrzut, więc jest to trochę trudne do zdobycia. Ja mam ulepszoną skrzynię. Więc odpalamy nasz timer na 3, 2, 1. Mamy to i lecimy.
Widzowie, ja się muszę zastanowić, gdzie są zrzuty i z tego, co pamiętam, to jeden z nich powinien być dokładnie na tej lokacji, tylko jak wiecie, tutaj naprawdę dużo ludzi leci. Dlaczego? No właśnie, dlatego, że jeden już tu spada obok mnie, więc mogę mieć lekki przypał z tym zabraniem tego zrzutu, jak nie, no to muszę szukać innej lokacji.
Jeżeli chodzi o mnie, ja wybrałem miejscówkę żółwi, żeby z tego powodu, że na żółwiach mamy ulepszoną skrzynię, tylko będę tam leciał 100 lat. Ja nie wiem, czy ja tam w ogóle dolecę w te 4 minuty. Nie no, dolecieć oczywiście dolecę, wiadomo. Pytanie, czy ktoś nie będzie przede mną.
Słuchaj, ja zabrałem sobie zrzut, odjechałem, ale ten zrzucik pokazuje się bardzo blisko niestety, więc no ja muszę sobie pozbierać trochę maców, trochę wszystkiego, no i jakimś cudem może uda mi się zabrać ten zrzut. Jak nie, no to na tą chwilę przez te 5 minut wygląda na to, że będę bezbronny, no ale trzymajcie kciuki.
Widzowie, ja dalej lecę, już tu ziewam, prawda, ja dalej lecę.
Czekam, aż ten zrzucik mi tutaj spadnie, ale boję się, że ja się wyłożę, bo naprawdę dużo ludzi mi tutaj poleciało niestety. Chociaż wygląda na to, że jestem bezpieczny. Przeszukuję zrzut, no i mam granatnik, coś do leczenia. Trzymajcie się, ja stąd uciekam.
Widzowie, minęła ponad minuta 40, zanim tu doleciałem. Mamy ulepszoną skrzynię. Teraz tak, żeby to było tylko coś dobrego, bo to jest pewnie moja jedyna szansa na ulepszoną skrzynię. Zostawcie łapkę w górę. Proszę, proszę, proszę. Karabin. Może być, nie będę narzekał, uważam, że całkiem spoko.
Ja powiem tak, ja już jestem w połowie drogi i naprawdę liczę na to, że uda mi się otworzyć jeszcze jeden zrzucik. Jak wiecie, no nie jest to łatwe, dlatego że jest mało tych stacyjek. One się muszą pojawić, no i co najważniejsze, nikt tam nie może tego wcześniej przede mną aktywować. No chyba, żebym komuś zawędził ten zrzut, ale na tą chwilę wygląda na to, że ta stacyjka jest, więc nie mam się o co martwić.
Stary, przy mnie jest jakaś ostra bitka, bo ja w ogóle jestem przy miejscówce z sejfem oczywiście. No mam ochotę, widzowie, to sprawdzić, prawda? W ogóle tu nie ma już chyba drugiej ulepszonej. Kiedyś można było zbić kolce i była druga. Ej, ja się tam przelecę, bo mam całkiem dobry karabin. No może coś tam przyklikam. Stary, ląduję, oni są powaleni. Dobra, jest jakiś Peter Griffin wyeliminowany. Jest jeszcze jeden, również wyeliminowany. Poskładani wszyscy z miejscówki? Nie wiem, ale jest git.
Ja lecę na zrzut i dalej nie mam leczenia. No ja nie wiem, o co chodzi. Ktoś koło mnie, co dopiero używał kulki, w sensie impulsowej kulki. Mam nadzieję, że nie chce mi tego zrzutu tutaj zabrać. Mam 110 hapsa, więc jak tylko dostanę jakiegoś hita, no to ktoś będzie chciał mnie dojechać, więc muszę naprawdę mega uważać.
By the way, to tu nie ma sejfu na Wzgórzach Nadziei. Nie wiem, czemu ja powiedziałem, że tu jest safe. Miałem wrażenie... Ty, stary zrzut.
Zrzut, u mnie zrzut. Ej, ej, jest już aktywny? Ty to aktywowałeś, czy ktoś inny?
Nie ja, ale ja aktywowałem inny i otwierałem inny i mam pompę. Ja mam naprawdę fajne przedmioty, ale dalej nie mam leczenia. Jeśli tam gdzieś zrzucik jest tutaj zrzucik. Jeśli tam zdążę dojechać na przykład, no to zaraz go otworzę.
Właśnie ja ci go aktywowałem, mamy minutę 12, stary. No ja chyba nie mogę ci go otworzyć, no bo jakby to jest twoja skrzynka. Stary, czekamy na ciebie, dawaj, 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 minuta, minuta.
Ja myślę, że dam radę, bo mam tutaj samochód, chociaż może być to bardzo stykowe. Muszę przejechać przez miasto, a nie mam żadnego leczenia. No w sumie są tutaj duszki, ale nie mam czasu się na nie zatrzymywać, więc jadę. Jeśli mi się uda, no to mi się uda. Jak nie, to mogę zginąć na mieście, więc będziemy musieli robić wszystko od nowa.
Jak ci się nie uda, no to zabudujemy ten zrzut i może akurat mi się wylosuje i wtedy będzie spoko. Dobra, zrzucik, widzowie, wylądował, czekamy na Rafę, który jedzie. 30 sekund, zostało dokładnie 30 sekund.
Chłopie, się czuję jak w jakimś Need for Speedzie, ale mam około 400, 300 już nawet metrów, więc wydaje mi się, że raczej na luzie, 200, 230, no jak tutaj się nie wywrócę, no to prawdopodobnie dojadę. Ile zostało sekund?
Stary, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Chłopco zdążył idealnie.
No co ciekawe, nie warto tutaj było jechać, bo dostałem granatnik, a jak wiecie, ja już granatnik mam, a grać na dwa, to wiecie, jak to się może skończyć. Ja bardzo często używam tego granatnika pod swoje nogi, więc może tego drugiego nie będę zabierać.
A więc widzowie, kolejna skrzynia dla Rafy na kolejne 5 minut. Będzie to... Oj, coś fajnego, coś fajnego. Powiedz mi, co ty byś chciał dostać?
Ja bym chciał dostać oczywiście stanowiska, bo tam bym zakupił sobie za golda, nic bym nie musiał szukać, więc byłoby bardzo dobrze.
Mam dla ciebie dobre wieści, bo dostałeś gablotę, no czyli stanowiska, tylko ja to po prostu nazwałem gabloty, więc ty masz gabloty. Dawaj, wsiadamy do auta, jedź, ja losuję dla siebie. Widzowie, jeżeli chodzi o mnie, ja bym chciał dostać skrzynię żywiołu. Czy jest na to szansa? Okej, dostałem torby, więc też spoko.
To w sumie możesz otworzyć te tutaj. <laughs> Słuchajcie, ja schodzę na dół, zakupuję sobie Aha, aug tutaj jest, dobra, no to zakupujemy sobie auga. No i ja się czuję, jakbym grał jakiś fioletowy challenge, coś w tym stylu. A kolejne co, to ja proponuję lecieć na safe i zabrać sobie tą snajperkę.
Ej, bez kitu, możemy zdobyć dla ciebie korniszony, widzowie, no ale ja leczenie kupuję, bo oczywiście można. Zapraszam cię, stary, pod babeczkę, kupujemy rifta. Widzowie, 3, 2, 1, hasta la vista. Chodź na miasto portowe, weźmiemy sobie chyba z miasta portowego, bo jest jeszcze nie zabrany. Przy okazji ja będę miał te torebki.
Tutaj idą na korniszony, tutaj idą na korniszony, oni prawdopodobnie są z miasta, chociaż nie jestem do końca pewien. A, oni będą na korniszonach.
Ej, bo... Ty, no to ja już wylądowałem, ale no nie wiem, miałem wylądować, czy nie miałem? Biało, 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 stary, jak biało, jak biało. Dobra, lecę mu na banie. Stary, jeżeli on ma korniszona, to zaraz go straci i będziesz miał AWP. Klejam się w niego, leży.
No ja myślę, że on ma te korniszony. Jestem raczej przekonany, ale nie wiem.
W moim ekwipunku jeden korniszon. Stary, oddaję ci go, idź sobie kup co chcesz.
Zabieram sobie tutaj mityczną awkę. No No i lecimy na kolejne rzeczy. A ty masz torby, ty w ogóle torby powinieneś otwierać. Zakrzak, ty leć na torby.
Właśnie wiem, tylko chciałem ci pomóc załatwić tego korniszona. Dobra, chyba pokonałem jego kolegę. Ej, ja rozstawiam sobie, co no, jump pada, ja lecę na torby, mam widzowie 3 minuty. Stary, no z toreb, jak się nie mylę, może wylecieć shotgun, więc będę na niego polował.
Ja mam gości na daleko i oni się wydają ogarnie, chociaż stoją w miejscu niby, ale mają awki w dwójkę.
Dobra, widzowie, jak widzicie, jestem na mieście portowym. Teraz tak, mamy pierwszą torbę. O Jezu, tutaj są blisko ludzie, nie podoba mi się to w ogóle. O stary, w ogóle dostałem auga, ja auga nie chcę. Biorę, widzowie, kolejną torbę. Proszę pompa, proszę pompa. No nie no, kolejny aug, stary, co to ma być w ogóle? Ej, ale spokojnie, bo mam... O Jezu, tu jest typ, tu jest typ, 30... No widzowie, zawijam, samemu nie będę tutaj tego robił. Okej, uciekamy, uciekamy.
Ja już jestem, więc o nic się nie martw. Oni tutaj mają jakiegoś bota chyba wynajętego. Aj, no to powinna być głowa. Ja nie wiem, dlaczego on nie dostał. Powinna.
Ej, podchodzi nas stary, kolapsuje typa, dobra, leci na ziemię. Widzowie, ja chcę tylko dostać pompę, no więcej mi nie trzeba. Ja tam widzę torbę, ja chcę ją dostać.
Jedzie jakiś samochód jeszcze, przejechał. Ta, on go chce zabrać.
30, aha, to bot, to bot. Dobra, Rafa, uwaga, czekaj, rzucam kulkę, bo ja sobie przelatuję. Bo oni prawdopodobnie uciekli. Widzowie, pompa z torby, pompa z torby, pompa z torby, SMG, no dobra, zabiorę, no zabiorę. Słuchaj, 50 sekund do zmiany, czy ja tu jeszcze dostanę jakąś torbę? Ej, dobra, mam kolejną torbę, daj mi shotguna, gościu. Nie wierzę. Dobra, widzowie, torby do bana, torby naprawdę do bana. Dobra, widzowie, jako że mamy 30 sekund, no to i tak już nikt z nas nic nie znajdzie, więc losujemy. Los dla Rafy będzie to tym razem, widzowie, 3, 2, 1, skrzynia żywiołów! Chłopie, leć na żółwia.
Okej, w takim razie ja tutaj szybko szukam jakiegoś samochodu, motoru, czegokolwiek i lecę po skrzyni żywiołów. Ona jest naprawdę fajna, lecą karty, lecą inne rzeczy, więc lecę i ja tam.
Dobra, widzowie, Rafa skrzynia żywiołów, ja będę miał, uwaga, kapliczka, kapliczka, petarda.
Zakrzak, ty uważaj na tym mieście, o ile jeszcze tutaj będziesz zostawał przynajmniej przez chwilę, bo jest safe nieotworzony, a oni chcą do tego safe'u wejść, co było właśnie wcześniej widać. Ja lecę na żółwia, on jest za strefą niestety, no ale damy radę tam wszystko pootwierać.
Widzowie, ja szukam kapliczek, a timer właśnie został odpalony.
Wiesz co, jeśli chodzi o paliwo mi się kończy. Jeśli chodzi o kapliczkę, to jedna jest nade mną tutaj, tylko ja nie wiem, czy ona czasami nie jest aktywowana. Nie, nie jest aktywowana, więc możesz sobie tutaj przyjść, proszę bardzo. W sumie będziemy wtedy blisko siebie, a ja dalej muszę już iść na nogach teraz niestety.
Widzowie, 300 metrów do mojego celu, lecę po pompę. Błagam, żeby tu wyleciała pompa. No ja potrzebuję pompę, żeby wygrać tą grę.
I teraz tak, przechodzimy do żywiołów, więc 3, 2, 1, coś dobrego poproszę. No to niestety już akurat mam, ale jest leczonko lepsze, więc sobie może to leczenie zabiorę i lecimy na drugą stronę. Mam nadzieję, że tutaj też akurat skrzynia się zrespi, ale niestety nie. Otwieramy dla Zakrzaka kapliczkę. Dobra, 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 mamy tutaj AR-kę dla Zakrzaka, więc ją zabieram i stąd uciekam, no bo nie mam tutaj strefy. Trochę mnie to wszystko obija, proszę bardzo. Lecę po samochód i lecę do Zakrzaka.
Widzowie, zwracamy duszka do kapliczki również, proszę bardzo.
Ja ogółem fioletową AR-kę mam, więc możesz sobie chyba też ją wyrzucić, bo powtórkę dostaliśmy. No niestety widzowie, no same powtórki. Pompa, pompa, daj pompę, stary, daj mi pompę. Stary, dostałem 150 auga, nie? Ja już dzisiaj naprawdę dostałem z tych toreb chyba 4 augi. No nic, no zostaję z moją AR-ką i z moim SMG-kiem. Do końca tego czasu 2 minuty. No ja bym teraz na kogoś zapolował, stary. Dawaj, spróbujmy kogoś wyeliminować. Dojazd, widzowie, kogoś dojedźmy. Ty kogoś widzisz?
A widzę, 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 właśnie celuję, ale na tym przybliżeniu tutaj są goście, tu.
Dostał 27, dostał 28, dostał 28. Chodź w niego wjedziemy, dawaj do auta. Pod nami, pod nami, pod nami. Jego kolega w aucie dostał 30.
Okej, chyba dostał dwukrotnie, ta, dostał. Podchodzi, drugi.
Plecy, plecy, plecy. Gdzie on jest? Ej, wyszedł, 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 jest, jest, jest. Ale znowu zszedł. Co ten typ robi? Znowu wychodzi, dostał 30. Biało, biało, będzie no nie, no auto, oddawaj auto, jestem z nim w aucie. Dobra, jedziemy widzowie, jedziemy z typem, nie? Ej, czy ja mogę go... Dobra, rozwalam tą furę po prostu, siemano.
Wiesz co, ja tam, on wyskoczył do wody, <laughs> nie wiem, czy to widziałeś.
Tak, widzę, 30, dobra, ale weszły 3 hity bez celownika w ogóle. Widzowie, zeskoczmy. No gościu miał leciutką panikę, dobijmy go, mamy to.
Ja mam też gościa dokładnie, dokładnie w tym miejscu, więc nie wiem, czy to nie jest jakiś duo od niego. Ja sobie wychodzę na górę, tutaj przy tym moście nic mi nie grozi, jak wiecie, a jednak grozi.
Widzowie, losujemy kolejną skrzynię dla Rafy mamy tym razem. Uwaga, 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 uwaga. Znowu skrzynia żywiołów. A dla mnie 3, 2, 1. Proszę państwa, przeklęty torby.
Ej, ten gościu to jest totalny cwaniak, ale nie damy się tutaj tak łatwo. Nie wiem, czy... A, to boty koło mnie jadą, na to wygląda. Ta. Aha, i oni jeszcze do mnie atakują, no to nieźle.
Ja nawalam na daleko, dostał 50. Ty, ja ich tam skolapsuję, stary. Elo, leci kolapsik. Nie wiem, czy to tamci.
Ja muszę tych z furgonetki wyjaśnić, bo oni mnie tutaj cały czas biją. Dobra, jeden jest wyjaśniony, drugi jest tutaj.
Ej, mogę na górę? Dobra, wjeżdżam na górę mostu, ja ich z góry będę ładował. Ty, to nie jest głupie. Ej, nie byłem tu jeszcze nigdy, tak szczerze.
Ja jestem pod mostem. <laughs> Nie jest to na moście, no w sumie na, ale pod. I można tam wyjść na górę, no nie? Więc chociaż nie mamy strefy, więc uciekajmy.
Ej, a tu się... Ej, tu się da budować na tym... Ale dymy. Stary, to ja ich zaraz poskładam. Gdzie oni są? Pokaż mi ich. Ej, Rafa dostał 26, 26.
Gościa mi się bawi.
Dobra, ja stąd zejdę sobie kulką. Okej, ty gościu. <gasps> Na głowę mu lecę. Stary, niechcący mu na głowę. Spadłem mu na głowę. Biało, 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 biało.
Okej, oboje leżą na szczęście. Nie wiem, czy my się tutaj tak podnieść. Aha, dobra, uleczę się pierwszy czagiem i cię najwyżej podniosę. Nie wiem, jakim cudem ja się tutaj uleczyłem, ale jakiś cud tutaj się rozegrał. Ta kulka też jest tu. No, ha! No internet, ty. Internet, <laughs> no nie wytrzymam.
O ja. Rafa ma widzowie laga. Czajcie bazę.
Moja skrzynia na mecz numer 2 będzie to, uwaga, zwykła skrzynka. A jeżeli chodzi o Rafę, no to gablota, coś dla ciebie. Dobra, widzowie, bierzemy zwykłe skrzynki. Mam shotguna i jest fajnie, a z drugiej skrzynki mam USPK, też jest fajnie.
Jeśli chodzi o mnie, ja oczywiście <laughs> zakupuję sobie tutaj shotguna, auga oczywiście, on na pewno się przyda i ja jestem gotowy.
Słuchajcie, fioletowy SMG również dla mnie.
Stary, ktoś do mnie podjechał, ale ja sobie tutaj siedzę na spokojnie, trzymaj kciuki. Ej, elo? Jeden leży? <laughs> Dzień dobry.
Widzowie, ja jem banana, tu idzie chłopie kolejny gościu. Stary, idą, idą, idą. On jest niczego nieświadomy.
Ej, ode mnie już Ty, czemu ty nie strzelasz? Halo?
Ty, ale on uciekł.
Dobra, ja go dobiłem, nie?
Dobra, widzowie, mamy tutaj gości chyba z kryptokorniszonami. Panowie, zapraszamy na dół. Co tu się dzieje? Jest, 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 ale wyszedł, wyszedł. Widziałeś to? Dobra, będzie, 3, 2, 1. Siemano, kolego. Leży, mamy to.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy tutaj w naszej norze. Nie, nie, nie wychodzimy, wychodzimy, nie wychodzimy. Nie, niech sobie żyje.
Nie wychodzimy, nie wychodzimy. Chłopie, tu jest twoje miejsce. Mam tego drugiego, bardzo bity, bardzo, bardzo, bardzo mocno. Zero ma. Zero ma. Leży, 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 leży. Dobranoc. Lepsza pompa, dokładnie, mamy to. Biało, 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 stary, biało. Leży, XD. Ty, ten SMG to ma nawet niezły damage na daleko i jest celny. Boty, już myślałem, że to boty.
218 i leży koleżka, więc zakrzak możemy podejść tam na blisko i ich popykać, nie? Ej, widzę jednego. 218, 186 metrów! Tak jest, mamy to.
Okej, widzowie, widzę tego typa. Będzie mój, będzie mój, będzie mój. On ma 25 HP, dokładnie 25 HP. Leży, mamy to. I drugi jeszcze od zona. Ostatni typek, no on tam będzie miał lipę, stary. On będzie miał lipę. I to jest ten Midas, to jest ten Midas napocony. Przelatujemy na most, widzowie, jest git. Nawalam. Ej, wpadam mu za plecy. Okej, okej, jest git. On nie wie, co się dzieje, jest box. Jednak wie, co się dzieje, ale biało 19. Ma lipę, ma lipę, ma straszną lipę. Nie wypuszczam go, stary, nie wypuszczam go z zona. Będzie nasz. Okej. Okej, okej, on maloła! Leży. Wygrywamy losowymi skrzyniami.